Hejo wszystkim, witam was The Falang, a grą, którą dzisiaj sobie zagramy, jest FIFA 15. Okej, zaczniemy tutaj odcinek od otworzenia paczki, która jest oczywiście darmowa, dostałem ją za darmo. Co tydzień taką jedną paczkę dostaję. I zobaczymy, czy będzie gówno, czy może coś się ciekawego trafi. Oj, nie, nie. I co? <laughs> Hahaha, gówno. Dobra, co tu jest? Tu jest Langer. To w ogóle z dupy zawodnik. Jakiś Abdelaue? No, z VfB Stuttgart. Coś takiego, jedynie kto jest taki lepszy, to jest Valero. Zaraz sobie zobaczę jego wartość. Verratti to PSG. Oj, jedynie tu jest taka nagroda jakby pocieszenia. 1000 końców. No okej, użyjemy sobie karty. Strój Stuttgartu, jakieś klubu z Ligi Argentyńskiej. Kontrakty, jakieś te karty, leczenie. No okej, wyślę sobie wszystkie karty do klubu. No okej, dobra. I tak, to jest mój skład. Zawodnicy z Bundesligi pomieszani z Niemcami, jak widzicie. No i tak, siódma liga niestety. To nie był dobry czas dla mojego klubu. Ale okej, dobra. Przejdziemy sobie do meczu. Jedna porażka z racji tego, że miałem serio wielkie lagi i po prostu nie dało się grać, więc się wkurwiłem, wyłączyłem mecz i przynajmniej, znaczy przy okazji przegrywałem 2-0, więc to już w ogóle mnie nosiło, po prostu nie mogłem wytrzymać. I dobra, jeszcze sobie ogarnę ich kondycję, bo się szybko męczą chłopoki. Ale widzę, że jest wszystko ok. Przechodzimy do meczu. Liczę na dzisiejszy sukces w tym meczu. Może coś tam uda mi się ugrać. Kogoś mamy, opóźnienie jest w porządku. Jakie stroje? Wybiorę sobie stroje Niemiec. Reprezentacji Niemiec. Okej, graj. I kogo my tu mamy? Jakaś ocena bardzo dobra, widać. Skład. Kurde, Neymara ma to już. Neymar, Sanchez, Benzema. To... Widzę, szaleje gościu. Aj, będzie ciężko, coś mi się zdaje. Dobra, przechodzimy do meczu. Jedziemy z tym koks. Kurde, coś tu. Chłopaki, Dante! Ładnie odebrał. Wow, w ogóle nie chciałem mu podać, ale okej, wyszło spoko. Huntelaar, Huntelaar, bramkoszczelny można powiedzieć. Joić, aj tu. Tak jakoś trochę to z dupy ta akcja wyszła, joj, kurde, aj.
Zobaczcie, no trochę piłki miałem tu. Nie można powiedzieć, że jakoś już mnie od początku meczu zdominował. Ale Neymar leci, jego trzeba pilnować, okej. Nie dobiegł do tej piłki. Na nasze szczęście. To jeszcze sobie ustawię ofensywny. Dobrze mi się nawet gra na ofensywnym, na tych ustawieniach. No to Kroos to jest najdroższy zawodnik w tym klubie, a chyba, nie wiem, najbardziej drewniany, nie? Adler! Tu nie ma faulu, ale jest chyba rożny, no tak jest. Oczywiście, no. Po co gdzieś wybić tą piłkę, jak można sobie wywalić na rzut rożny. Nie ma nic, nie ma faulu. Czysto tam było. No, to tam dobra akcja. No i wyjeb Adler. W kosmos. Co tu jest? Toni Kroos, Toni Kroos. Jojić! Aj, mało brakowało, żeby do tego Jojić dobiegł. Dobry zawodnik, nie jest złotą kartą, jest taką kartą wyblakłą, ale jest naprawdę dobry. Spisuje się nawet w moim klubie. Dobra, tam Kroos jakiś złapał. Nie wiem, trochę jakby się zbagował. Okej, moja piłka. Aj, no co on jakieś akrobacje robi zamiast grać to... No i to jest faul, przecież to jest czyste wejście. No nie wiem, co on tu chce. Dobra. Shaqiri im się tu ustawię inaczej. Dante. Podanie, ładne podanie. Huntelaar. Jest bramka, pięknie, Huntelaar, tak masz grać, człowieku. Jest! 1-0. No wybaczcie taki nadmiar mojej radości. Ale cieszę się z tej bramki, kolejna jego bramka w tym klubie. No i kurde, wiedziałem, że on odgwizda. Trudno. Chiellini, już ma Chielliniego. Aj, Toni Kroos tam nic nie zrobił. Nie, Dante, kurde, zapisał mi się ten przycisk. Okej.
Toni Kroos... A, nie, to był Draxler. Draxler, przywilej korzyści. Toni Kroos, Toni Kroos, szybki w miarę, chociażbym tak do końca nie powiedział, że jest jakiś szybki. Draxler. Sobie wrzucimy, a i Huntelaar był blisko zdobycia drugiego gola. Niestety nie wyszło. Za to wyszła piłka. No okej, tu biegniemy sobie. Ej, tam nie było spalonego? No właśnie, to sędzia na szczęście ma oczy na swoim miejscu. Sobie zawołamy jakiegoś cepa. Grosskreutz. Tak ładnie do Shaqiriego. Shaqiri. No i Huntelaar, no ale to nie mogło w niczym zaskoczyć bramkarza. Okej, Benzema tu... Benzema jest wolny. No właśnie, Dante go na szczęście dogonił. Draxler! Draxler jedzie! Jedzie! Aj, broni ten ich bramkarz, nie wiem kto to jest, ale ładnie się spisał. I mamy rzut rożny. Szefer, wykonawca rzutu rożnego. Aj, co to było? O kurde! O kurde, o kurde. Fuck. Fuck. Uff, jest! Nie wiem, czy jest tam rzut rożny, czy nie. Aż mnie zamurowało przez chwilę. Ale już wywal Adler. Sytuacja opanowana. Ty, nie wiem, no inaczej chciałem tu zagrać. No, Toni Kroos. Dobiegnie. Tam chyba był spalony. Aj, ojć, mówiłem, że ten zawodnik ma w sobie to coś. Szefer. Po raz drugi w tym meczu dośrodkowuje z rzutów rożnych i tam obrońca przeciwnika ładnie sobie wybił tą piłkę. Nie wyszło.
Benzema piętką. Jojić odbiera. I w tym samym momencie traci piłkę. Ale ją jednocześnie odzyskuje. Złe podanie. Trzeba pilnować tych ludzi tutaj, co mi się tu kręcą najbardziej. O nie. U fuck! Jest spalony, słyszałem gwizdek sędziego, był spalony. Nie ciesz się, Sanchez. Sanchez dobrze mówię chyba. Jest spalony. Okej, wracamy do gry i tą piłkę... A, tu już przyszedł CP1. Kurde, jakie lagi. Wybaczcie za to, ale serio nie mam na to za bardzo wpływu. Tym bardziej przez program do nagrywania to już mi się w ogóle
Official has indicated at least 5 minutes added time.
komplikuje trochę. Ej, no tam mnie połamać nogi mi chciało, jakieś nie wiem, co on mi chciał tu zrobić. Pomyliła mu się chyba gra trochę. O, opanował Huntelaar. A tam jest Draxler. Tam Draxler idzie. I co zrobi? Zrobi coś w ogóle? Aj, ładne w miarę dośrodkowanie. Nikogo tam zbytnio nie było. Przynajmniej nie ten zawodnik, który powinien tam być. Benatia. Benatia opanowuje piłkę. I koniec pierwszej połowy jest 1-0 dla naszej drużyny. I jakieś zmiany, kogo by tu wprowadzić? Jojić, Gündogan, tak mi się wydaje, że wprowadzę Thiago za Jojicia. Ponieważ Jojić się troszkę zmęczył, to świeże siły tutaj nas wspomogą. No okej, jak mnie wkurzy Kroos, to zdejmę go w drugiej połowie meczu i wejdzie za niego Sahin.
Substitution in progress.
No okej. No i to lekkie nieporozumienie, ale na szczęście dobrze się skończyło. Draxler. Draxler. No czy on nie umie dobić? Ten jakiś lamus. Ja nie mogę, no taka sytuacja, jak mnie to wkurza, jak oni takie sytuacje marnują. Wow, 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 jakieś... No lagi, no serio, to mnie wkurza już.
Dawaj do Huntelaara. Wątpię, że on uda mu się coś zrobić. Aj, to było podanie takie z dupy. No moja wina. I teraz wypadałoby się do defensywy trochę. Ja pierdykam. Tu już odwaliłem manianę, no. Ech. Będzie teraz skakał. Kurwa czarnuch. Ech. Nie no, Shaqiri, tu liczyłem na jakieś mocne podanie, że bramkarz do tego dojdzie bez problemów i mi tu... No kurwa ładnie, no. Ja pierdolę, mają, kurwa mają bramkę. I znowu skacze jakby, nie wiem, był opętany, nie? Co im się dzieje? No nie wiem, 1-0 prowadziłem, 2-1, nie, to jest... Mam chyba zły dzień. Trzeba chociaż wyrównać. Ta, no tak, sobie. No naciskałem B, jak chcę, żeby, nie wiem, zapisał mi się jakiś przycisk, to się nie zapisuje. Jak nie chcę, żeby się zapisywał, to mi się zapisze. No i to jest... Zobaczcie, co oni robią. Oni w ogóle umieją grać? No ja pierdykam. Co to było? No to widzę, że chyba jego gościu ma jakąś już kontuzję. Jakiegoś urazu doznał tutaj. No ładnie tak zagrajcie chłopaki, tak jak potraficie. Ja nie mogę. Zobaczcie, co mi się tu dzieje w ogóle.
Co ja mam tu zrobić, jak stworzę, jak oni nic stworzyć nie potrafią, żadnej takiej akcji. Draxler jakby tam spalony, no kurde. Dobra, jest wznowienie z autu. Przy moim polu karnym. Draxler jakby coś stworzył takiego z jajem. Kurde, no nie, nie powiem inaczej już. Boż mi to naprawdę ryjebanie. Co to będzie z tego? No nic nie będzie, gówno, przecież oni nic nie potrafią zrobić żadnej akcji, no. Chcę, żeby się wysunął? Nie, po co? Można sobie stać w miejscu jak jebany kołek. Coś jest nie... No, faulowałem pewnie. No. Oczywiście. Tak, zgadzam się. No nie mówcie, że ja nie mogę, nie? No i to jest właśnie uroki Fify. Wjebał mi się z kolanka w ryj. I tu nic nie ma. I jeszcze tam ten down z mojej drużyny odniósł kontuzję. Ten się rozpędził. Ech. Z dupy strzał. Chociaż czułem trochę zagrożenie. Cross, no oczywiście. Nie, nie mogę wstrzymać piłki. Będzie jakaś przerwa, czy odzyskam piłkę. To muszę go zmienić, nie będę ryzykował. Już w ogóle, że mi padnie na tym boisku. Dante tam działa. Włosami to chyba odbił. Huntelaar. Huntelaar. Aj, no nie. Tak nie może być. Aj, Toni Kroos! Przez przypadek nacisnąłem LB. Toni Kroos, jak widać, już się uwalił. Przez przypadek nacisnąłem LB na swoim padzie, ponieważ gram na padzie. I jest rzut karny i Toni Kroos takim lobem tutaj walnął. Jest rzut karny i z tego co widać jest czerwona kartka. W 90. minucie to jest szansa, żebym karnego strzelił.
Ponieważ nie chciałem jakichś problemów, lagów czy tym podobnie, to zrobiłem cięcie na chwilę podczas strzelania karnego. Zrobiłem cięcie i tu Huntelaar strzelił bramkę. Druga w tym meczu, rzut karny w 90 minucie. I teraz to już w ogóle trzeba ogarniać. Trzeba ogarniać, żeby nie dać sobie strzelić bramki. No właśnie, to nie będę cofał ich w ogóle do defensywy. No i właśnie nie musiałem, jest 2-2, koniec meczu. Mogłem w sumie wygrać 1-0.
Ladies and gentlemen, for your own safety and security, there'll be a 15-minute delay until the visiting supporters will have access to the exit gates.
Sprawy się nieco pokomplikowały.
Thank you for your cooperation.
No ale jest 2-2, no dobry przeciwnik. Dobry miał skład. Jak na siódmą ligę to dobry. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Okej. Tak więc komentujcie, subskrybujcie. Jeśli się podobał film, kciuk w górę, bo to bardzo motywuje do dalszego nagrywania. I do zobaczenia w następnym odcinku z jakiejś innej gry. Na razie, trzymajcie się.